Już widzę super kożuchy. O, ten mi się mega podoba. Może go zmierzę. Bardzo fajny. Ktoś szukał, to są pasiaki takie rozpinane pod szyję. Wiem, że dużo dziewczyn lubi takie, ale to jest, to są akurat bluzy. Fajne te kamizelki też wezmę do zmierzenia. Bardzo mi się podobają. Na stronie widziałam dużo fajnych butów skórzanych i torebek, ale na sklepie coś kiepsko z tym asortymentem. No ale to nawet fajne, to jest bardzo fajne. Nabrałam tyle, że ledwo się zmieściłam do przymierzalni, <laughs> słuchajcie. To co, mierzymy? Pierwsza rzecz, taki kożuszek, bardzo fajny na teraz, ale na zimę też. No ekstra, do narzucenia, bardzo ładnie wygląda. Podoba mi się, to jest wykonane jakby z takiego ala, no nie, zamsz to nie jest. W środku taki baranek. Nie jest to mega grube, ale cieplutkie. Fajnie wygląda. I ta kamizelka, mierzyłam rozmiar S, cena dwieście dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Tutaj widzicie też referencje, ale postaram się Wam wszystko podlinkować, jeżeli znajdę to na stronie. Kolejna rzecz, kożuch pilotka. No świetny on jest. On wygląda, słuchajcie, tak jakościowo, naprawdę ekstra. Bardzo mi się podoba. I długość nie jest taki krótki, jak większość teraz tych kożuchów, które można kupić. Bardzo mi się podoba. Świetne. Gdyby nie to, że już mam, no chyba bym go kupiła. Ciekawa jestem tylko, czy obłazi to futerko. O, już widzę, że tak. Niestety, bo mam na czarnym sweterku. No to to będzie jego minus, aczkolwiek jest super miękki. No i wygląda mega. I tutaj cena dwieście osiemdziesiąt złotych, ale niestety zobaczcie na to. Widzicie to? <laughs> Także nie polecam. Jest przepiękne, no ale to, co mi zrobił ze swetrem, to jest tragedia. I tu na szczęście, jako właścicielka kota, słuchajcie, co ja zawsze mam przy sobie.
Roleczkę. Następna rzecz to będzie takie wdzianko, coś pomiędzy kurteczką taką na ciepłą jesień, a żakietem. Zobaczcie, wzięłam eskę, cena prawie dwieście sześćdziesiąt złotych. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda na mnie. Hmm, dziwnie chyba to dosyć leży. Rzecz na pewno oryginalna i taka unikalna, bo nie widziałam czegoś takiego w innych sklepach. I fajna taka gruba dzianina. Aczkolwiek no ja się nie czuję w tym tak top. I ta kurteczka, kurteczko, żakiecik, to już mi się bardzo podoba. Super jest, tylko jest cieniutka, także myślę, że można albo pod kurtkę zimową, pod płaszcz, no albo jeszcze na teraz, jak jest cieplejszy dzień. Myślę, że będzie ok. Bardzo ładna i lubię ten kolor. I mierzyłam M-kę, kosztuje dwieście pięćdziesiąt złotych. No ta mi się mega podoba. Bardzo fajna. I teraz, skoro mierzymy bestsellery, nie mogło zabraknąć bestsellerowego pasiaka z zameczkiem. Ten jest wykonany z bawełny, na takim misiu bardzo miłym. Bardzo fajny. I ta bluza sto dwadzieścia złotych kosztowała. Fajna, ale mi jakoś, powiem wam szczerze, że już chyba te pasiaki się znudziły. Kolejna rzecz to ta super marynarka. Bardzo mi przypomina te, które są co roku praktycznie w Zarze. Ma nawet podobne guziki. Materiał jest bardzo fajny, bo jest porządna. Widać, że nie będzie się gniotła. I trzyma fason fajnie. No, marynarka jest super. Ja mierzę eskę. Bardzo ładne detale, zobaczcie. I kolor ma bardzo fajny. Marynarka S K dwieście dwadzieścia dziewięć złotych. Pokażę Wam jeszcze te guziki z bardzo bliska i strukturę materiału, bo jest naprawdę super. Kolejny żakiet bardzo inspirowany Chanel. Piękny jest, no, jest bardzo elegancki. Ja mierzę S i on jest bardzo dopasowany. Gdyby ktoś wolał większe, to trzeba chyba brać rozmiar po prostu większy. W sensie, wiecie, żeby nie były tak mocno dopasowane. On jest dosyć krótki, bo ja mam spodnie z wysokim stanem. A i tak jest tak na styk. No, ale jest piękny. Ślicznie wykonany. W Mango w tym sezonie są bardzo podobne, ale ten jest chyba ładniejszy. Świetny jest.
Cudny żakiet kosztuje dwieście pięćdziesiąt złotych, no ale mega mi się podoba. Piękne. Na sam koniec bestsellerowa w tym sezonie spódnica. Ja wybrałam akurat skórzaną, są również mega modne teraz jeansowe. Wiecie co, ona jest trochę wygnieciona, pewnie nie wiem, ktoś ją dopiero niedawno wywiesił. No ale jest super. Ja Wam przypomnę, że mam metr siedemdziesiąt sześć, więc ona dla mnie jest no takiej idealnej długości za kolano. Przynajmniej mi się taka długość podoba. No leży super. Ja akurat miałam na sobie botki teraz. Fajnie by też wyglądała do kozaków. Bardzo ładnie i ona ma ten pasek w zestawie. I bardzo fajnie to wygląda. Oczywiście ten pasek jest taki sztywny, wiecie, no tutaj się nie ma czego spodziewać, że to będzie luksusowa skóra. Ale wygląda bardzo porządnie. No, spódnica jest ekstra, bardzo mi się podoba. Spódnica sto dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Eskę mierzyłam. Chodząc jeszcze zobaczyłam takie oficerki. Zmierzę je, są super. Przynajmniej tak wyglądają. Kozaki też wyglądają super i mają niski obcas. Ekstra. Płaszcz też jest super, trzysta trzydzieści złotych i taki gruby, porządny. Z paskiem, bardzo fajny. Miałam wychodzić i jak widziałyście, znalazłam te oficerki, zaraz je zmierzę. I taką ciekawą sukienkę. Może to bardziej klimat jesieni pod ramoneskę, ale też ją zmierzę dla was. No i nałożyłam tą sukienkę. Ona kosztuje chyba sto dziewiętnaście sto dwadzieścia złotych. Zaraz wam pokażę metkę. To jest S K, ale jest taka trochę tutaj, powiem wam, jest tutaj na gumce, więc myślę, że spokojnie i M K i L K wejdzie w nią. Chyba X S K ja bym musiała mieć i jest mega długa. Do niej założyłam te oficerki. Piękne są te oficerki, są naprawdę świetne, kosztują dwieście pięćdziesiąt złotych. Ekstra są. Bardzo eleganckie i naprawdę nie widać, no wyglądają jak ze skóry, podejrzewam, że skóra to nie jest. Super. Ta sukienka też mi się bardzo podoba, oryginalna. Wzór ma fajny, no ale czuję, że to poliester. Na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że przegląd Wam się podobał i do zobaczenia.